Na dzisiejszym odcinku zostałem plażowym Brutusem. Jest to nowy skin, który dopiero wejdzie do sklepu Fortnite. W tym odcinku będę miał do wykonania 3 challenge, mianowicie udawanie bota, wygranie gry Brutusem i zrobienie Skybase'a. A jeżeli to właśnie ty chciałbyś wygrać skina wakacyjnego, a mowa tutaj o na przykład Midasie lub plażowej Julce, Ruby z Molo, plażowe barwy, to jedyne tylko co musisz zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, suba na kanale i dzwoneczek i napisać w komentarzu Haju to bot. Do każdego komentarzyka przypinam serduszko. A więc dobra, zaczynamy Skybase'a ze statku UFO. Aha, wypchało mnie, statek UFO mnie wypchał. Jakby to zrobić? Tutaj hop, hop, hop. Wy tam patrzcie na dole, czy tam nie ma żadnych oponentów pode mną, takich gości, którzy mogliby mi to skolapsować. Ja już tutaj włączam super.
Na razie się biją pod tobą.
Dobra.
No jeden statkiem lata.
O nie, dobra, ja tutaj włączam super ultra building i cisnę od razu do strefy. Oby to UFO mnie nie zobaczyło, please. Dobra, mamy noc, więc może być gitarka. Proszę, panowie, nie zróbcie mi tego. Ewentualnie, panowie, możecie w sumie tutaj podbić i im, nie wiem, pogrifować ich. Albo stanąć tutaj nad wodą i czekać na nich. Ich nie wpuścić do strefy. A ja się boję, że oni wezmą UFO i polecą maksymalnie do góry i się spotkamy i ja nie mam szans. Ej, a strefa jest za karkołomnym czy przed karkołomnym?
Za.
Za.
Za karkołomnym. Ojej, oj, to jeszcze kawał drogi. Dobra, ja cisnę Brutusem. Podnieśli się, panowie. Podnieśli na busie swoich ziomeczków.
Ile masz maców?
Ja? 1500. Wydaje mi się, że spoko. Jak na razie jest spoko z macami. O matce bym się na razie kompletnie nie martwił. Zaznaczcie mi strefę, jak możecie. Bo nie wiem, czy ten mój znacznik jest dobry. Okej, 300 metrów. No, to ja pocisnę szybciej. Elegancko, dziękuję bardzo. 1000 maców mam. Strefa kolejna bardzo daleko, więc jest mega, mega ciężko, panowie. Jakbyście ich porobili, byście wlecili do mnie statkiem tutaj. Oddać trochę drewienka. Strefa 400 metrów. 1000 maców chyba. Ja już powoli to zaczynam budować. Panowie, nie przegrajcie.
Trakt.
Dobra, dobra, pięknie, Damisek. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Dawajcie, chłopaki.
Leży.
Dobra, pokczampik. Ja już tylko metal mam. Ciągle nam tą strefę wala na koniec mapy. To najgorzej na świecie. Nie może dać strefy blisko. Tylko ciągle daleko, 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 daleko. Damisek!
Ja padłem.
W tobie siła, w tobie siła. Jak coś, to launchpad UFO i uciekaj stamtąd. Chłopie, ale lecimy tutaj, mocno jest. Damisek, a ile ty masz tam chłopów?
Dwóch.
2 na 1. A macy? Git czy nie git?
Trzymam trochę.
Dobra, no to elegancko.
Git.
Dasz radę. Wow, wow, wow. Dasz radę, dasz radę. Robisz to, robisz to. A masz coś do leczenia, bo ta strefa będzie biła po 5, stary, chyba.
Mam.
Dobra, Dobra, u mnie się zrespili, u mnie się zrespili nowi.
Tylko on się gdzieś tu kampi.
Dobra, mi zostało 500 maców, ale jestem w strefie. Uważaj, po prawej stronie masz chłopa. Leci tak jakby na ciebie. Uj.
Wiem, leci, leci za mną.
Na ciebie leci, za tobą, no. Ale dojeżdża czy nie? Dobra, blisko strefa, ja mam 500 maców.
Tam.
No, według mnie nie ma tragedii. To jest 200, 200, 200, 280 metrów. Chłop na górce i ty masz 1 na 1. Podjeżdża ci kolejna osoba. Damisek chyba F. 2 na 1, 2 na 1 Damisek. I jeden, i kolejny na górce czeka tak jakby.
Dobra, rip.
Rip. No to F dla Damiska. Damisek walczył dzielnie, ale się nie udało. 500 maca, 500 maca, strefa daleko, strefa daleko. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Damisek F.
Dobra.
No inaczej się nie dało, Damisku, no. Ja tutaj robię tego Skybase'a, próbuję, no ale ciężko będzie. Za mało maców. Przeciągnę to jak najdłużej. I może oni mnie skolapsują. Jak ja spadnę na sam dół, to będę im machał skillofa. To już chyba jest przegrana.
Mogliśmy zrobić tak, że jedna osoba by została.
Ej, przyjaciel! Przyjaciel! O. Dobra, panowie, szybka ocena skilla. Ej, proszę wyjść za barierki, za barierki, bo zaraz tutaj ochrona przyjdzie.
Dobrze, dobrze.
Szybka ocena skilla od 1 do 10.
Piąteczka, szósteczka.
Mordeczki, mordeczki, siema! Ej, halo! Mordo, ja tutaj solo, solo game, nie znam ich, nie znam ich. Ej, zostawcie go! Zostawcie go, zostaw go, zostaw go, zostaw go, zostaw go! Zostaw go! Jest, jest, macha skillofa, nie.
Macha kilofem, macha kilofem.
No, to dawaj ją tutaj, dawaj ją tutaj.
Macha kilofem.
No do mnie też, chodź. Ej, siema! Dobra, dobra, ej, oswajamy ją, oswajamy ją. Hejs strollowana. Ona od razu jak mnie zauważyła, to mi machała skillofa, więc spoko. Ją trzeba pokonać, bo będzie, że się teamujemy. No, ale... No dobra, no tak trzeba było, tak trzeba było. No, bo wyrzuciłoby nas z gry, że się teamujemy, stary.
Dobra, idziemy.
Zatrzymajcie się, zatrzymajcie się. Czekajcie w aucie, czekajcie w aucie, ja tam sam podejdę. Będę machał skillofa na daleko. Dobra, nie, nie przyjaciel, nie przyjaciel. Panowie, możecie zaorać ich. Arsza dostał, Arsza, apteka. Czekamy stąd?
Minus 101.
Pamiętajcie o tym, że trzeba wygrać. Nie możemy przegrać teraz. Arsza ma 40 HP. Auto, mam auto, mam auto. Nie mam auta, nie mam auta. Mam auto, mam auto, nie mam auta. Mam, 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 wsiadajcie. Damisek, dasz radę dojść?
Uciekajcie, dam radę.
Dobra, wskakuję na launchpada. Tutaj są przed nami chłopy też. Tu cały skład jest.
Lecimy, lecimy.
Ja ci kręcę, nie wiem, co robić. Tutaj są typy. Tu. Macham do nich skillofa. Czekaj, czekaj. Nie wiem, co oni robią. Czekaj, czekajcie.
Ej, nasi to są chyba.
Nie no, strzelają, strzelają. Ja macham do nich. Nie no, strzelają, strzelają, panowie. Ja macham do nich skillofa, oni shooting, shooting we mnie. Dobra, siedzę z tobą w boksie, byku.
Chill, chill.
Nie popsujmy. Dobra, Muffin pokonuje.
Dead jeden, jeden, dead.
Elegancko, elegancko Muffin. Muffin nam padł.
Jeden po kewie, jeden po kewie.
Ostatniego musimy strollować.
Leży jeden.
Elegancko. Jeden ma HG, jeden ma HG, jeden ma HG.
Idź na moją kartę, Haju, tam masz dwa do życia. Albo ty deda, filmu.
Idę, idę.
Idę na twoją kartę, tylko nie wiem, gdzie jest twoja karta. Dobra, Arsza wziął, Arsza wziął. Ja mam skaner, będę skanował.
Ja mam tu jednego na mnie.
Pomóż, pomóż Arsza, pomóż im. Dobra, macie go na ekranie. Gruby, jedziesz z nim. Na HG.
Maców nie mam.
Skolapsujcie go, skolapsujcie go. Ja mam macy, chodź do mnie.
Idę, gdzie ty?
300 cegły.
Tutaj.
Leży, leży, dobra, elegancko, panowie. Panowie, prawie wygraliśmy grę. Zróbmy to dobrze. Chłopy na domku, chłopy na domku. Musimy... Przed nami też spamują, o Jezu.
Ciężko będzie.
Ciężko bardzo, bo nas z dwóch stron spamują. Ale wytrzymajmy to, No, wyczekajmy to, wyczekajmy to.
Ale ty się teraz już wie.
Co robimy?
10 sekund, trzeba iść.
Którędy idziemy? Macy, trzymajcie 30...
Nie wiem.
Prawo, prawo idźcie, prawo.
Dobra, tu dawaj prawą stroną. O Jezu, prawą stroną to była największa chyba głupota. Ja cię kręcę, ale młyn, ale młyn. Idę za tą, Damisek. Jeszcze plecy mamy, plecy też mamy.
Dobra.
Wchodzimy, wchodzimy do burgerka. Robimy to, robimy to, panowie, robimy to, na chillu. Bandażownicę trzymajcie dla siebie. Mnie nie healujcie. Papryczki, papryczki tutaj macie do biegania szybkiego. O Jezu, o Jezu. O Jezu, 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 Bożenko.
Co tu się dzieje?
Nie wiem, stary, ale jest grubo na nas. Uważaj, Arsza, bo tam spamują.
Się użyj.
Ej, czemu oni się na nas fokusują? Damy radę, damy radę, panowie, jesteśmy lepsi.
No.
Ej, zeskoczył jeden do mnie! Panowie, zeskoczył na blisko! Trzeba do strefy jakoś dojść. Jakiś pomysł?
Ja mam high granda mogę.
<clears throat> Idę do Arszy, jestem u Arszy. Arsza, ja nie mam maców, żeby to trzymać. Ja cię kręcę, panowie. Jak to zrobić, żeby było dobrze?
Co tu się dzieje?
Ja nie wiem. Aaaa! Mamy na tyle maców, aby odbić to HG? Chłop na blisko! Ile macie maców?
Wszyscy chyba razem macie...
Ja mam 200.
400 maców.
Razem wszyscy chyba około 500 maców.
Na blisko chłop, otwarty! Weźcie, przesuńcie tą kratkę dalej, co? Dobra, u mnie leży! A! Nie, cię kręcę, no nie uda nam się wygrać z Brutusem. Dobra, panowie, no to wjeżdżamy w Gamoni. Dobra.
Ale bombę dostał.
Ja się połaszczyłem, no już nie miałem szans, musiałem to zrobić.
Ile maców mam teraz?
Dobra, let's go! No, ten challenge zaliczam w sumie za udany, bo po prostu musiałem to zrobić, bo bym padł, bo już miał mnie w boksie, nie miałem maców, musiałem go pokonać.
Leży.
Dobra, jest gościu. Kowbojka, oby nie była spocona. Dobra, jest spocona chyba. Stanę z... O, czekaj, czekaj. Oni się biją, oni się biją. Ona mnie nie widzi, stary! Dobra, patrz! Nie widzi mnie.
Byczku, ja nie chcę walczyć! Idę na plażę. A na razie oni się biją. No, żeby Thanos wygrał. Thanos na pewno nie będzie spocony. No, zjedziesz z nim, ja bym ci pomógł, stary. Dobra, wygrał ktoś. Ktoś tam wygrał, żeby przyszedł na launchpada. Panowie, kolejny zawodnik. Ale nikt nie idzie na launchpada. Ja tam pod... O, idzie, idzie. Co się dzieje? Ej, pokazywał mi, że ktoś idzie. Może on się skrada. No nie, no! Ty, on mnie na pewno widzi. On mnie na pewno widzi, stary. Dobra, dawaj na molo, Haju. Dawaj na molo. Ej, dobra, panowie, on mnie na pewno musiał widzieć. Dawaj, Haju, idź bokiem, idź bokiem. On na pewno musiał cię widzieć. Dlaczego mi to robisz? Dlaczego mi to zrobiłeś, stary? Dlaczego?